Hej, hej! Dzisiaj chciałam Wam przedstawić recenzję książeczki, która jest moim patronatem. Pozycja autorstwa pana Dariusza Kunickiego i Malarzu nasz, któryś jest w niebie. Dostałam ją do recenzji y, od wydawnictwa AlterNatywne. Jest to nie tylko recenzja, ale jak widzicie mój wspaniały patronat z premierą czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I tak jak okładka jest tutaj brutalnie szczera, tak i wewnątrz otrzymacie powieść właśnie takiej treści. Wiecie, powiem Wam, że kiedyś nikt jakoś nie wstydził się swojego wyglądu. To, jak wyglądaliśmy, było naszą historią, opowieścią naszego ciała, które potrafiło wiele wycierpieć. Teraz tą historię się ukrywa, a nawet poprawia, zacierając jakby to, kim tak naprawdę jesteśmy. To wielka szkoda, bo w ten sposób właśnie sami siebie ograniczamy. Inni nie lubią nas tylko, tylko dlatego, że ukrywamy się za fasadą jakiejś maski zwanej fluidem, bądź lubią nas tylko dlatego, że właśnie ją posiadamy. I powiem Wam, że no właśnie tak tą książkę się odbiera i tą okładkę i ja jakby tak, no czułam potrzebę, żeby Wam y, to powiedzieć, że to, jacy Wy jesteście, tak naprawdę bez tych wszystkich malunków, powinniście spojrzeć w lustro i powiedzieć, że jestem piękny, jestem piękna, mi naprawdę nic w życiu nie potrzeba. Nie mówię o jakichś tam okazjach, że wiadomo, można się umalować, <laughs> ale no niekiedy jest taka sytuacja, że kobieta była, znam taki przypadek, cały czas pięknie umalowana, wzięli ślub <laughs> i kiedy ona po prostu to wszystko zmyła, to wzięli rozwód. <laughs> Także no wiecie, w życiu może być różno. Różnie. Słuchajcie, mam tu dla Was taki mały cytat. Nie bardzo rozumiała, dlaczego zmieniła swoje nastawienie do nieznajomego. Może sprawił to wyraz zagubienia malujący się na jego twarzy, a może wyjątkowo smutne oczy. Słuchajcie, można by rzec, że książka jest po części opowieścią fantastyczną, a po części wartościowym poradnikiem kulinarnym. Nasza postać spotka tutaj nietuzinkowego mężczyznę, który w pewien sposób udowodni, że jedzenie, cały świat plus ludzkość są namalowane. Pokażę jej przykłady, w których ona sama ujrzy, że to, co potencjalnie brała za żywność, tak naprawdę nią nie jest. Ludzie, by tanim kosztem przygotować potrawy, skupili się na emulgatorach, barwnikach i kwasach z dodatkiem żółtka jajka również, który jest w proszku. Tym samym nawet zwykły makaron y, tak naprawdę nim nie jest, a tym bardziej danie mięsne, gdzie zwierzę było hodowane na cały czas wielkiej ilości paszy, a nie na naturalnym karmieniu.
To oczywiście jedynie taki drobny wątek, który zapoczątkował tą historię i dosyć zabawną książkę, gdyż no tak naprawdę czyta się ją też w takim jakby głębokim napięciu, gdyż lekki styl nas do niej bardzo kusi, a treść naprawdę przywołuje, żeby ukazać rzeczy, nad którymi na co dzień się w ogóle nie zastanawiamy. Dowiecie się też, czym jest kpina i jak żartowniś się czuje, kiedy nikt nie reaguje na jego zaczepki. Jak to jest być osobą modlącą i tak naprawdę jak postrzegają ją inni. Skoro większość z nas jest wierząca, to dlaczego widok osoby pogrążonej w modlitwie nagle nas zaskakuje? Chcecie znaleźć wytłumaczenie? Przeczytajcie. Mam tu jeszcze jeden cytat. Niezbadane są drogi, na których Bóg odnajduje człowieka. Będzie tu bardzo mądrze zastosowany. Powiem Wam, że chociaż wiele wskazuje, że to mm, będzie książka o wierze, to jednak nie dajcie się podejść, bo jej przekaz jest naprawdę dużo głębszy niż studia, studnia głębinowa. Według mnie jest bardzo wartościową pozycją, gdyż tak jakby odkrywa przed nami naprawdę prawdziwe człowieczeństwo. No, widzicie zresztą samą okładkę, cóż tu dużo mówić. Czy on jest ubrany? No nie bardzo. Więc tak nie bardzo ubraną treść właśnie znajdziecie w tej pozycji. A skoro już przy tym jesteśmy i jest to mój wspaniały patronat, naprawdę bardzo, bardzo wartościowy, z którego bardzo jestem dumna, to w tym momencie możecie tą książeczkę zdobyć, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał, dacie łapkę w górę i napiszecie komentarz, czy waszym zdaniem wszyscy, wszystkie kobiety powinny się malować. Bardzo jestem ciekawa Waszych odpowiedzi. Z pewnością głębszy sens też znajdziecie właśnie w tej książce. Dlatego na Wasze zgłoszenia będę czekała powiedzmy do dziesiątego grudnia od dnia dzisiejszego, a przynajmniej od kiedy się prześle filmik, <laughs> bo z moim internetem też różnie tutaj bywa. Także jestem ciekawa Waszych odpowiedzi i rozdania. Czas start. A z Wami się żegnam. Pa, pa, pa!